Cześć, słuchacie podcastu Up The Blues, ja jestem J J, razem ze mną Diana, nagrywamy ten podcast o trzeciej szesnaście tuż po meczu Chelsea-Brighton. Witam cię, Diano, jak siły?
Hejka, no czego się nie robi dla Chelsea? Wydaje mi się, że oglądaliśmy już mecze i w takich porach i często wracaliśmy z meczów o takich porach, więc co to dla nas po prostu. Jedziemy.
To prawda, ale musisz przyznać, że to był pierwszy mecz od dawna, pierwszy mecz Chelsea od dawna, który z przyjemnością się oglądało. Ja straciłem zajawkę do oglądania meczów Chelsea pod koniec zeszłego sezonu i, i teraz odzyskuję ją. Niestety, ten balonik w mojej głowie się jakoś pompuje i choć zdaję sobie sprawę, że czeka nas mega trudny sezon, to takie mecze jak dzisiaj chociaż dodają mi, no nie wiem, czy pewności przed kolejnym sezonem, czy, czy raczej po prostu wraca ta radość z oglądania Chelsea.
No wiesz, nas to cieszą nawet takie małe rzeczy, bo patrząc dzisiaj na reakcję kibiców Arsenalu, co tam się działo, po wiesz, po super sezonie, że tutaj już jest, wiesz, jakiś straszna, straszny zamęt, to u nas, wiesz, nas cieszy wszystko. I e, jak był ten taki komentarz, że nam pokazali tą meksykańską flagę zamiast akcji, to pod postem Lidii napisałam, że jakby mi to pokazywali w zeszłym sezonie, to bym się nawet nie obraziła, bo przynajmniej bym nie musiała meczów oglądać wtedy. Więc mnie cieszą nawet takie małe rzeczy i takie sparingi. I wiesz, i jest jedna super rzecz w tych sparingach w tym sezonie, pewnie się ze mną zgodzisz, że od kilku sezonów mieliśmy tak, że patrzyłeś na te sparingi, patrzyłeś na ten skład i zastanawiałeś się, że ci te osoby jeszcze w ogóle są w tym klubie i czemu oni w ogóle grają w tych meczach, a teraz tego nie mamy.
Słynny Batshuayi, Batshuayi wystawiony przez Tuchela w ramach protestu. Dobra, przechodźmy do konkretów, czyli do meczu właśnie z meczu z Brighton. Zacznijmy może od składów, ponieważ to jest, to jest absolutnie kluczowe, jeśli chodzi o, o mecze towarzyskie, bo to jest niepewne, zwłaszcza że mamy nowego trenera, więc jak wyszła Chelsea? Wyszła ustawieniem cztery dwa trzy jeden, czyli takim typowym ustawieniem dla Pochettino, ale w, to ustawienie się trochę zmieniało, było takie hybrydowe. W akcjach ofensywnych przechodziliśmy do ustawienia z wahadłami, graliśmy trzy cztery trzy i jeden z bocznych obrońców po prostu wspierał linię pomocy. Szczególnie to było widać w drugiej połowie, kiedy Cucurella właściwie przez siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent czasu biegał jako taki pomocnik. To nie jest jakieś zaskakujące ustawienie, podobnie grał Zinchenko w Arsenalu, czy, czy obrońcy, przede wszystkim no właściwie różni obrońcy, bo tam przy, w Manchesterze City były przetasowania, ale tak grali obrońcy Manchesteru City, więc ni-, bardzo nas to nie zaskakuje, ale tak właśnie zagraliśmy w ramach informacji dla tych, którzy meczu nie oglądali. Na bramce zagrał Kepa, w obronie parastoperów Thiago Silva i Colwill, na bokach obrony Ben Chilwell i Malo Gusto, potem w pomocy Conor Gallagher, Andrey Santos i trójka takich ofensywnych pomocników to Sterling, Chukwuemeka i Ian Maatsen, a na ataku zagrał Christopher Nkunku. Tak zagraliśmy w pierwszej połowie, potem było bardzo dużo przetasowań. Weszli na boisko właściwie cała ławka rezerwowych, znaczy połowa tej ławki rezerwowych weszła na boisko. Pochettino wymienił praktycznie cały skład poza bramkarzem, tak mi się wydaje, że, że poza tym większość zawodników została zmieniona.
Mhm.
Wszedł Trevor Chalobah, po, na drugą połowę Marc Cucurella, Mykhailo Mudryk i Cesare Casadei. Potem w sześćdziesiątej trzeciej minucie pojawił się Enzo Fernandez i Angelo, a na sam koniec wszedł jeszcze właściwie Angelo, a na sam koniec weszli Humphreys i Hall. Diana, to jeśli chodzi o takie czysto informacyjne rzeczy dla tych, którzy meczu nie oglądali, ale przejdźmy może do plusów i minusów tego meczu. Zacznijmy może, żeby nie kończyć tak minusami, to zacznijmy właśnie od tych minusów. Co ci się w tym meczu nie podobało?
<laughs> Gra Raheema Sterlinga. To na pewno. W sensie, no dramatyczne.
Dramatyczny.
Ja <laughs> nie przypominam sobie, żeby ktoś zagrał ostatnio. Nie oglądałam poprzedniego spotkania, jeżeli chodzi o sparing, ale no dramatyczna. To był poziom, no nie wiem, mułu po prostu. W sensie.
Znaczy dla mnie, dla mnie to był taki Pulisic ze swoich lepszych dni, bo on pod koniec to nic już nie potrafił zrobić, a, a pod, ale, ale miał taki moment w Chelsea, kiedy nawet coś mu wyszło, nawet jakiś zwód mu wyszedł, czy jakiś rajd, ale potem podawał do przeciwnika, czy lekko kopał w bramkarza i to był właśnie dzisiaj Sterling. On, to nie było tak, że on absolutnie nic nie umiał zrobić, tylko on w jednej sytuacji na przykład, kiedy prawym skrzydłem około pięćdziesiątej, sześćdziesiątej minuty przebiegł przez pół boiska, wydawało się, że tam był faulowany przez przeciwnika, wygrał tę pozycję, nie było faulu, przeszedł dalej i co zrobił?
Mhm. O Jezu.
Podał do przeciwnika. Dla mnie to...
No, tragedia to była. W sensie, no ja nie wiem, bo on ma coś takiego, że on często zatrzymuje się z tą piłką i nie ma tej takiej umiejętności przedryblowania, jak on stoi z tą piłką, ale ciągle to robi, w sensie <laughs> come on, niech trochę coś zmieni, bo to jest tak frustrujące.
Mhm.
Jak nawet widzę, że on ma jakiś pomysł i ci zawodnicy w polu karnym się wystawiają, żeby on im podał, on zawsze podaje w gościa, który stoi przed nim i akurat wystawi nogę. W sensie tak wyglądał ten mecz dzisiaj, że Sterling nawet jak coś zrobił, to potem ta akcja kończyła się zawsze tak samo. Kopnął w kogoś piłką po prostu.
To prawda, to prawda. Sterling absolutnie dramatyczny, najgorszy zawodnik na boisku, przynajmniej jeśli chodzi o drużynę Chelsea. Drugi minus to, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale Ben Chilwell. To ustawienie, o którym mówiłem, takie, w którym w akcjach ofensywnych przechodzimy na wahadła, wymaga od obrońców bocznych gry ofensywnej. I o ile Malo Gusto umiał to robić, nawet Cucurella w drugiej połowie umiał to robić, to Ben Chilwell w pierwszej nie bardzo i dostawał świetne piłki od Colwilla, do którego pewnie przejdziemy przy plusach tego spotkania, bo, bo nawet fakt, że podłączył trochę do prądu Brighton, faulując jednego z ich zawodników w polu karnym, nie zmienia tego, że to był naprawdę fantastyczny mecz w jego wykonaniu. To no właśnie, te, te fantastyczne miał te podania i Chilwell nic nie umiał z tego zrobić. Nawet jak przyjmował, to potem tracił piłkę albo kopał bez sensu na bramkę, nie umiał znaleźć swoich kolegów z drużyny, nie umiał dośrodkować, w ogóle nie było współpracy między nim a Nkunku. No, dla mnie to jego występ nie był dużo gorszy od tego, co zobaczyliśmy ze strony Sterlinga.
No, słaby w obronie, bezskuteczny w ataku trochę. Fajnie się włączał, to muszę powiedzieć, że jednak wystawiał się do tych piłek, które rzucał mu często Colwill. Tam jedna była taka spoko akcja, gdzie ściął bardziej do środka i obrońca Brighton wybił mu piłkę na rzut rożny, ale ogólnie no Chilwell dzisiaj nic nie robił i trochę jak patrzyłam na y, powtórki y, poprzedniego spotkania sparingowego, no to Chilwell jest objeżdżany po prostu przez wszystkich w tych dwóch meczach. W sensie robi coś takiego, że jeżeli druga drużyna podłączy dwu, dwie osoby do ataku, to wystarczy, że zagrają na klepkę i Chilwella nigdzie nie ma. I wszystkie ataki wtedy po prostu jadą tamtą stroną, idzie dośrodkowanie i, i Chelsea ma kłopot pod bramką.
To prawda. Wydaje mi się, że mówiliśmy to już w zeszłym sezonie, że o ile Reece James tuż po kontuzji potrafi wejść do składu i grać na naprawdę wysokim poziomie, to Chilwell potrzebuje trochę czasu, żeby się przystosować, żeby do tej formy wrócić i w zeszłym sezonie jak wrócił, to od razu odniósł kolejną kontuzję. Teraz właściwie po tej kontuzji wraca. Koniec zeszłego sezonu miał słaby i dalej niestety ta niska forma jest i no to jest niepokojące. Dla mnie to jest bardzo niepokojące do tego stopnia, że zastanawiałem się, jaką koszulkę, jakiego piłkarza kupić sobie w tym sezonie. Długo myślałem o Chilwellu, ale stwierdziłem nie, jego, jego gra jest taka, że, że on może gdzieś podzielić los Havertza czy, czy Mounta, mimo że ten kontrakt przedłużył.
Mhm. Ja bym poczekała, wiesz. Ja bym poczekała, bo jeszcze jak zobaczyłam, jak wyglądają te nowe numery versus nazwisko na plecach, to nie wiem, czy bym nie poczekała na czcionkę Chelsea J, bo to wygląda strasznie, strasznie to wygląda.
Tak, tak, tak. Aj, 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 aj. Fatalny ten font. Fatalny font i, i to nie jest kwestia tylko naszych koszulek, tylko ogólnie Premier League, bo no, Brighton miał taki sam font, czy Manchester United i nie, nie wiem, czy Manchester United i Arsenal, bo to chyba były inne rozgrywki, ale na pewno Brighton miało już też ten font Premier League i wygląda on najbardziej słabo, więc to zaliczamy do kolejnych minusów tego spotkania. Oczywiście żartuję sobie trochę. Jeszcze jakbym miał tak się przyczepić, to według mnie, ja się trochę obawiam, że Mauricio Pochettino będzie stawiał na Nkunku na dziewiątce.
Mhm.
To jest kolejny mecz, kiedy Nkunku jest ustawiany na dziewiątce i kolejny, w którym mam wrażenie, że nie jest do końca do tego przygotowany i że no, że on się nie czuje tam najlepiej.
Hmm.
W drugiej połowie na dziewiątkę wszedł Jackson i zrobił świetną robotę, więc to może podpowiadać Pochettino, żeby stawiać jednak na Jacksona. Więc ja liczę, że w następnym meczu sparingowym zobaczymy już Jacksona na dziewiątce i jednocześnie Nkunku na dziesiątce, bo ja nie widzę Nkunku na dziewiątce. Strzelił bramkę, okej, fajnie się bardzo odnalazł po, po świetnej akcji Chukwuemeki, którego musimy pochwalić, ale no, ale no właśnie, chciał...
Wyłączony był, nie? Wyłączony był totalnie z gry, w sensie zostawał sam tam z przodu na ataku, Kepa rzucał na niego te takie długie podania.
Tak.
Ciężko mu było wygrać te główki i potem ta piłka jakby do niego nie wracała. Fajnie grał w pressingu, bo w ogóle Chelsea wyszła takim mocnym pressingiem do przodu w tym pierwszej części spotkania i był bardzo blisko często, żeby przejąć te piłki, które Brighton rozgrywało w obronie. No ale jednak został tak totalnie sam tam w ataku. Jednak Jackson się bardziej jednak i na skrzydle troszkę grał i cofał się, żeby nawet rozgrywać tą piłkę ze skrzydłowymi. Nkunku tego nie robił i trochę to było tak, że graliśmy czasem w dziesięciu po prostu. Plus mieliśmy jednego, który biegał od jednego do drugiego po prostu.
To prawda, to prawda. Kolejnym właściwie nie minusem, ale taką obserwacją jest to, że jednak momentami wyglądaliśmy jak drużyna, która, znaczy wyglądaliśmy, byliśmy po prostu drużyną, która pierwszy raz ze sobą grała i szczególnie w pierwszej połowie, kiedy Brighton miało według mnie solidniejszy skład, taki bardziej, jednak więcej takich nazwisk, które, które w Brighton znamy od, od jakiegoś czasu, przynajmniej w zesz- od zeszłego sezonu.
Mhm.
I, no i to wyglądało tak jak u-, mecz ułożonej drużyny Brighton z drużyną, która formuje się i która pierwszy raz się spotkała na boisku i rzeczywiście tak było, bo Chelsea pierwszy raz się spotkała na boisku i to nie jest plus, to nie jest minus, właściwie powiedziałbym bardziej, że to jest plus, bo z takiej zbieraniny to nie wygląda jak zbieranina mimo wszystko, to wygląda jak początek jakiegoś projektu, ale trzeba podkreślać, że to jest dopiero początek i że gdyby to był mecz ligowy i gdyby Brighton grało pierwszym składem albo gralibyśmy z troszeczkę lepszą drużyną, to byłyby duże problemy, szczególnie w pierwszej połowie, tak mi się wydaje.
Tak, tak, szczególnie w obronie, bo to w obronie szczególnie ten chaos wychodził i już nie mówię o końcu, końcówce drugiej połowy, bo tam już graliśmy taką obroną, która nigdy nie wyjdzie w, <laughs> w meczu Premier League w takim składzie.
Tak.
Ale no fajne było to, że wiesz, graliśmy jednak tak bardzo, nie wiem, z polotem trochę, że nawet jak nie było doświadczenia, to jednak była chęć do gry i to musimy na plus zrobić. No ale widać było ten chaos i te takie za krótkie podania i to takie, że jeden podawał na pamięć do drugiego, tamten już daleko do, pobiegł do przodu. Więc no ale to taki mecz przedsezonowy, no ciężko tutaj też wyciągać aż takie wnioski, jak się zmienia tyle zawodników co chwilę.
No to jest normalna sprawa. Po to, po to są właściwie sparingi, więc dlatego nie mówię, że tu jest jakieś, że to jest minus, tylko po prostu taką rzucam obserwację. Na pewno plusem jest to, co pod...
Czy ja mogę dodać minus?
Jasne, przepraszam.
Dla mnie Conor Gallagher.
Mhm.
<laughs> Jednak no, Conor Gallagher, i tutaj bardziej mówię o pierwszej połowie, dla mnie wyglądał jak zawodnik, który ma co najmniej jedną nogę w gipsie. W sensie grał trochę jak Jorginho w pierwszym sezonie po przyjściu do Chelsea, że dostawał te piłki od Kepy i potem nie wiedział, co zrobić z piłką i przyjmował to zawsze na dwa kontakty, przez co już wszyscy podbiegli do przodu i on nie miał komu rozegrać, więc dalej podawał do kogoś z obrony. I nie wiem, Gallagher ma coś takiego, że on w ogóle nie ma rozeznania, co się dzieje wokół niego. Jak nieraz on przyjmie piłkę, to w ogóle nie widzi, co się dzieje. I podbiega do niego trzech zawodników i zaraz tej piłki nie ma, bo już ktoś mu ją odbierze. To jest strasznie frustrujące i Gallagher jednak jest zawodnikiem, który bardzo chce, bo widać to, że on bardzo chce, ale przez to jest strasznie chaotyczny i nie ma w tym jakiejś takiej taktyki. No nie wiem, ciężko mi coś powiedzieć.
Diana, tak, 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 tak. Bardzo ważny punkt. Conor Gallagher nie ma swojej pozycji w takim ustawieniu. On grał dzisiaj bardziej defensywnie i rzeczywiście w paru momentach to było bardzo na plus dla niego, w sensie ta jego, to jego zaangażowanie było bardzo na plus, szczególnie w jednej sytuacji, kiedy fantastycznie zablokował strzał w polu karnym Chelsea, ale, no ale nic poza, ponad to, no, strzelił bramkę, okej, to jest duży plus, zaangażowanie, drugi duży plus, ale on w koncepcji Pochettino będzie miał bardzo trudno. Ja nie wierzę w to, żeby on z Chelsea odszedł, bo sytuacja kadrowa raczej zmusi nas do zostawienia Gallaghera na kolejny sezon, ale no obawiam się, że jeśli Pochettino nie uda się go przetransformować na którąś z tych pozycji, to, no to będzie trudno i za rok czy za, za, za dwa się z nim pożegnamy, bo po prostu on pozycji swojej na, na boisku nie ma.
No tak, w drugiej połowie miał też więcej zadań ofensywnych, jednak częściej się odnajdywał w polu karnym przeciwnika. No ale to Chelsea w ogóle nie wiem, jak ona gra w drugiej połowie, tam każdy biegał gdzie chce trochę. No ale ta pierwsza połowa to była taka, no trochę tak Gallagher gra tak trochę drętwo, ja bym tak to określiła. Widać, że się tak nie może trochę odnaleźć na tym boisku.
Mi się tak wydaje, no. W sensie zgadzam się. Zgadzam się, zdecydowanie się zgadzam. Z tych plusów, co już zacząłem wymieniać, to to, to że rzeczywiście widać było, że, no, że piłkarze Chelsea nie czują presji. To jest trochę oczywiste w meczu towarzyskim, ale z drugiej strony patrząc na Chelsea nie tak bardzo. I dużo pojedynków jeden na jeden, nie zawsze udane, ale, ale dużo było ich, była odwaga, było, był luz w grze. W momencie, w którym też Cucurella podał takie prostopadłe podanie do Jacksona, po którym Jackson strzelił bramkę, no to pokazuje, że, że przynajmniej część tej presji udało się z niego zdjąć.
Mhm.
Oczywiście to jest sparing i ta presja jest automatycznie dużo niższa, ale jednak mi się to podobało i też
Takie podanie Fabregasa do Diego Costy, nie?
dokładnie tak, dokładnie tak, więc ja bym to zaliczył jako, jako taki pierwszy plus, drugi plus od ciebie.
Y, Jackson, w sensie hype is real, trochę bym powiedziała. Oczywiście to jest jeden mecz, no oczywiście poprzedni też był, ale no mamy, tak się wydaje, że przynajmniej po tym meczu wszyscy teraz się cieszą, no bo wygląda to, jakbyśmy w końcu znaleźli jakiegoś chłopaka, który może grać na ataku, który potrafi przyjąć piłkę, odegrać do zawodnika i nie boi się strzelić na bramkę. W sensie małe rzeczy, ale cieszą nas jak naprawdę, jak śnieg w święta. W sensie, nie wiem, ja się cieszę po prostu, bo wyglądało to naprawdę super. Wy-, Przychodzi chłopak, którego ja szczerze nie oglądałam nigdy, nie oglądam La Ligi, nie wiedziałam o nim nic. To był pierwszy mecz, w którym oglądałam go na boisku w koszulce Chelsea i jestem strasznie zafascynowana tym, jak to może wyglądać w tym sezonie.
Obiecująco, bardzo obiecująco to wygląda. Tak samo obiecująco wygląda gra Carneya Chukwuemeki. Ja trochę się zastanawiałem, czy będzie dla niego miejsce w tym sezonie, czy jednak Chelsea nie będzie chciała poszukać dla niego wypożyczenia. Ten mecz oczywiście nie odpowiedział na, na to pytanie, ale na pewno dał mocne argumenty za tym, żeby Chukwuemeka został. Jest naprawdę groźnym zawodnikiem, rozumie się z tymi innymi piłkarzami Chelsea, mimo że z częścią z nich pierwszy raz w ogóle się widział na boisku. I, ale no, naprawdę jestem bardzo zadowolony z jego gry. Tak samo trochę jak Jackson był elastyczny, był bardzo kreatywny, był, umiał przyspieszyć w tej ostatniej tercji, umiał zagrać na ścianę, kolejny mecz z rzędu, bo z Wrexham było to samo, więc bardzo, bardzo na plus. To samo nie boi się dryblingu, tak, to, to ten punkt właściwie pierwszy, o którym mówiłem, że piłkarze się nie bali, to tutaj to samo tyczy się Chukwuemeki i to samo tyczy się Casadeiego.
Nie boi się dryblingu, nie?
Casadei to jest świetny talent, po prostu. Widać było w dzisiejszym meczu, że czy w pojedynkach fizycznych, czy czasami brakowało mu takiego sprytu, widać było, że zawodnicy Brighton go jednak przewyższają swoim doświadczeniem, ale, no ale to były pojedyncze akcje, a tak to naprawdę grał świetnie i ja nie mam wątpliwości, że on musi pójść na wypożyczenie, oby to wypożyczenie było dobrze dobrane. On dla mnie taki szybki wniosek po meczu, może błędny, bo go aż tyle nie oglądałem, ale jest taki, że powinien jednak przejść na wypożyczenie do drużyny z Premier League, że on jest gotowy, żeby się już w Premier League um, ogrywać, nie musi iść do Championship, ale tak jak mówię, tak naprawdę taki jeden mecz z Brighton to, to nie jest wystarczająco, ale jednak rzuciłbym taką ryzykowną tezę.
Mhm. No właśnie, ja trochę czytałam o, pewnie, trochę czytałam o Casadeju. Dużo jest takich, ym, właśnie to, co ty powiedziałeś troszkę, że widać, że niektórzy są jeszcze od, od niego trochę bardziej doświadczeni i lepsi. I to też wypływało w tych raportach z jego wypożyczenia do, do Reading, tak? Bo on był wypożyczony do Reading, że, że widać, że on ma super umiejętności, że n-, jakby versus chłopacy z jego wieku, czy rocznika, czy jak grał w młodzieżówce Chelsea, że on jest naprawdę super utalentowany i wybija się pod, nad nich, to jednak, że brakuje mu tego trochę takiego mm, wiesz, okiełznania i może takiego trochę, żeby bardziej był stanowczy w tym, co robi, bo tutaj też super mu to wychodziło, w sensie fajne dryblingi.
Tak.
Tutaj brakowało mu podania szczególnie i ja myślę, że jest szansa, że złapie gdzieś wypożyczenie do Premier League, szczególnie po, po turnieju, który rozegrał, gdzie został chyba graczem turnieju, tak? Jeżeli się mylę, to musisz mnie teraz... Jaki to był turniej?
Nie wiem, szczerze powiedziawszy, już nie, już nie pamiętam. Już nie pamiętam, czy został graczem turnieju.
Bo w tym samym czasie były Mistrzostwa Świata i Euro i nie pamiętam, które to które i w którym on grał, więc tutaj wszystkich przepraszam, ale jest szansa, że się załapie na wypożyczenie do Premier League, tylko my mamy, kurczę, tak słabe wspomnienia z tymi wypożyczeniami do Premier League, że ja nie wiem, czy nie jest lepsza droga, żeby poszedł do Championship, tak jak wielu z naszych wychowanków, i potem wrócił do Chelsea i poszedł najwyżej na wypożyczenie do Premier League, bo kurczę, te wypożyczenia do Premier League to potrafią taki talent po prostu trochę zgnoić i będziemy mieli, wiesz, wypożyczenie typu Billy Gilmour, yy, nie wiem, Ampadu.
To prawda, ale, ale, ale wiesz, patrzę, patrzę na Colwilla, który, który teraz się świetnie odnalazł w Premier League i no ale może rzeczywiście, może to być krok taki za, do przodu.
Ale kurczę, Colwill też nie grał, wiesz, Colwill też nie grał na początku.
Tak, to prawda, ale, ale też, też on miał problemy z kontuzjami, nie? Więc to jakby, no każdy tutaj przypadek jest indywidualny, więc możemy tylko gdybać. Diana, kolejne plusy.
Ale ka- kasa daje super, kasa daje super.
To jest, to jest wniosek po dzisiejszym meczu i podpisujemy się e, oboje obiema rękami pod tym. E, kolejny plus?
Kolejny plus. Kurczę, no y, Mudryk, Mudryk, szybkość Mudryka bym powiedziała, że o, jest ten taki moment, pewnie jak wstaniecie wszyscy rano, to zobaczycie, gdzie Mudryk wypuścił sobie piłkę do przodu i ja nie widziałam dawno piłkarza, który tak szybko dobiegł do piłki.
To ty się, to ty się zastanów, a ja... A, a, o, jest.
W sensie połowa piłkarzy by w ogóle odpuściła już tą piłkę na samym początku, jakby sobie ją tak wypuścili, a Mudryk do niej dobiegł, dośrodkował, plus cała akcja z Jacksonem, w sensie pomysł na nią, żeby zagrać jeden na jeden kontakt plus strzał i widać, że to go trochę tak, że gościa może strasznie podbudować to. W sensie ja jestem bardzo ciekawa tego, jak Mudryk będzie wyglądał w tym sezonie. W przeciwieństwie do wielu ja go nie skreśliłam i po prostu jestem strasznie po prostu podekscytowana tym, jak to może wyglądać.
To jak ważna była to bramka, może tak symbolicznie oddać, że właśnie Mudryka wybrała Chelsea na zawodnika, którego umieściła na, na grafice pomeczowej, na którym był wynik, więc to była bardzo ważna bramka i bardzo ładna, więc jeśli nie oglądaliście jej, to szybko sobie odświeżajcie. Kolejny plus to według mnie Malo Gusto i Jan Madsen, tutaj na obu stronach mi się podobali. Oczywiście Malo Gusto przegrał em, pojedynek z Mitomą, po którym padła bramka Welbecka, ta pierwsza bramka, ale poza tym naprawdę spisywał się świetnie, jak na to, że grał na Mitomę, który jest jednym z odkryć zeszłego sezonu. Był zawodnikiem, który kręcił niejednym obrońcą.
Mhm.
Malo Gusto czasami z nim przegrywał pojedynki, ale było naprawdę nieźle.
Ja tutaj, Jay, dam niepopularną opinię, bo jednak mi się osobiście występ Malo Gusto nie podobał. I ja wiem, że ja jestem w strasznej mniejszości. Ja nie widziałam w ogóle ani jednego negatywnego komentarza wobec Malo Gusto i wiem, że to jest mega niepopularna opinia, ale no ja miałam takie flashbacki do Reece'a Jamesa z pierwszego sezonu w Chelsea. W sensie Malo Gusto, jeżeli pobiegł do przodu, to się cofał w tempie ślimaka i później się robiła dziura z tyłu. Plus no nie może przegrywać takich pojedynków, jak przegrał przy bramce, a potem chwilę później znowu przegrał pojedynek, w którym Danny Welbeck strzelił z woleja akurat prosto w Kepę. W sensie wydaje mi się, że tutaj akurat bardziej Mitoma zagrał słabe spotkanie, niż Malo Gusto zagrał bardzo dobre. Ja bym była bardziej skłonna pod taką tezę.
Ja, ja, ja nie mówię, nie mówię, że zagrał bardzo dobrze, ale się nie zgadzam z tym. Wydaje mi się, że, że Malo Gusto zagrał przyzwoicie i że, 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 że Mitoma też zagrał tak jak, tak jak miał w zwyczaju, ale nie miał łatwego rywala, ale oczywiście no Malo Gusto to jest zawodnik do oszlifowania, tak jak zawodnikiem do oszlifowania był wtedy Reece James. Ian Maatsen mi się podobał. Jak grał na skrzydle, to był lepszy od Sterlinga, potem chyba przez chwilę grał na obronie i też grał przyzwoicie, więc kolejny mecz bardzo na plus.
Mhm. Nie no, hitmapa, wiesz, hitmapa Maatsena to była chyba całe boisko, nie?
To jest, to jest No, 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 dokładnie. A, a to jest taki zawodnik, którego jednak część kibiców Chelsea skreślała przed sezonem, bo mamy wielu zawodników na, na lewej stronie. W tym momencie myślę, że Mauricio Pochettino ma naprawdę ból głowy, bo ma no, czterech zawodników, licząc jeszcze Halla na lewej obronie.
Mhm.
O ile Hall według mnie to jest pewniak do wypożyczenia, to, to z Maatsenem, który bardzo chce zostać. Dla mnie to jest, to jest trochę niepewność.
Tak, ale właśnie no coś chciałam powiedzieć, no.
Forma Cucurelli i Chilwella.
Mhm. Że z Maatsenem jest fajne to, że mi się podoba bardzo podstawa Maatsena, bo ja byłam w tych dyskusjach odnośnie Maatsena y, przed tym sezonem, gdzie bardzo dużo osób skreślało go od samego początku, mówiła, że wiesz, to jest transfer od razu out, a podoba mi się to, że Maatsen, wiedząc, że spokojnie mógłby pójść, wrócić do Burnley, jednak walczy o te miejsce w Chelsea, więc wiesz, to jest super.
To prawda, to prawda. Na koniec jeszcze jakiś plus od ciebie?
E, jakiś plus ode mnie. Wygraliśmy mecz.
<laughs> To najważniejsze. Pewność siebie, nie? W, to, w tej drużynie może być budowana. Wiadomo, to jest mecz towarzyski, ale też po to te mecze towarzyskie są, żeby tą pewność siebie budować, zwłaszcza w tak rozwalonym od środka zespole jak Chelsea.
Mhm. Ale plus atmosfera w ogóle. Nie wiem, czy widziałeś, ale w ogóle na, na ławce, wiesz, wszyscy szczęśliwi, haha, hi, hi i w ogóle, wiesz, pod koniec meczu. W sensie widać taki fajny vibe na razie.
tej, tego zespołu po prostu.
To prawda, to prawda, zgadzam się zdecydowanie. Podkreślmy jeszcze, jeszcze to, żeby w tych plusach to wybrzmiało, Colwill zagrał naprawdę bardzo dobry mecz. Minusik za rzut karny, nie powinien tak się zachowywać, w ogóle niepotrzebny faul, który, tak jak powiedziałem wcześniej, trochę dał wiatru w żagle Brighton. Potem poszła ta akcja, która, po której padła jeszcze jedna bramka, więc końcówka była lekko nerwowa i trochę to jest wina Colwilla, ale poza tym naprawdę świetne spotkanie. Chelsea wygrywa z Brighton, to jest informacja numer jeden tej nocy. To był oczywiście sparing, ale tak jak mówiliśmy wcześniej, takie mecze są nam bardzo, bardzo potrzebne. W skali takiej szkolnej ja bym Chelsea naprawdę dał takie mocne cztery, tak mi się wydaje, to jest taka uczciwa cena, o, o, ocena, żeby też nie przesadzić.
Mhm.
I no i co? No i lecimy dalej.
Ale wiesz, Jay, jest początek roku, więc możemy dać cztery z plusem.
cztery z plusem, bo jest taki zachowawczy okres dla Mauricio Pochettino. Z wami byli Diana i J J. Dziękuję bardzo, Diano.
Dzięki, dzięki.
Do usłyszenia w kolejnych podcastach. Sprawdzajcie, bo po każdym meczu w presezonie, tuż po nagrywamy mecz, czy ten mecz jest o pierwszej w nocy, czy jest o trzeciej, czy jest o siedemnastej, zawsze tuż po meczu podcast będzie wpadał, dlatego obserwujcie nas na Spotify, obserwujcie nas na YouTubie, zapraszamy też na naszą grupę True Blues Poland, gdzie wrzucamy oczywiście posty i gdzie można z nami najłatwiej pogadać. I, i co? Do usłyszenia, dobrej nocy, jeśli słuchacie tego tuż po wrzuceniu, jeśli słuchacie tego rano, no to dobrego dnia, kłaniamy się, cześć.